Lot Warszawa–Kraków, godzina 22. Samolot pełen zmęczonych pasażerów. W rzędzie 12 samotny ojciec, 30-letni Paweł, trzyma na rękach 30-dniowe niemowlę, które płacze od 40 minut bez przerwy. Próbował wszystkiego. Karmienie, kołysanie, śpiewanie, spacer po przejściu, nic nie działa. Pasażerowie patrzą z irytacją, niektórzy komentują głośno. Paweł czuje się jak najgorszy ojciec na świecie. I wtedy z rzędu za nim wstaje kobieta. Ma może 35 lat. Zmęczoną twarz, ręce pokryte bliznami po oparzeniach. Bez słowa podchodzi, wyciąga ręce. Paweł nie rozumie. Ona patrzy mu w oczy i mówi cicho, daj mi ją. On waha się, nie zna tej kobiety, ale w jej oczach widzi coś, czego nie widział od miesięcy. Zrozumienie. I wtedy przekazuje jej córkę. Kobieta bierze niemowlę, przyciska do piersi, zaczyna nucić melodię, której nikt nie zna. I dzieje się cud. Dziecko przestaje płakać. Natychmiast, kompletnie. Samolot milknie, a ta kobieta z łzami w oczach kołysze cudze dziecko jak własne, bo rok temu straciła swoje. Paweł Kowalski miał 30 lat i nie miał pojęcia, jak być ojcem. Siedział w poczekalni lotniska Chopina w Warszawie o 10 wieczorem z 3-tygodniową córką na rękach i czuł, jak panika powoli przejmuje kontrolę nad jego ciałem. Mała Zosia spała teraz, ale wiedział, że to kwestia minut. Ostatnie dni nauczyły go, że spokój nigdy nie trwa długo. 3 tygodnie temu jego życie wyglądało inaczej. Pracował jako programista w firmie na Mokotowie. Mieszkał z żoną Agatą w małym mieszkaniu w Ursusie. Czekali na narodziny dziecka. Wszystko było zaplanowane, przygotowane, bezpieczne. A potem coś poszło nie tak podczas porodu. Agata zmarła 4 godziny po tym, jak urodziła Zosię. Krwotok. Lekarze zrobili wszystko, co mogli, ale to nie wystarczyło. Paweł został sam. Z niemowlęciem, którego nie umiał uspokoić. W świecie, który nagle stracił jakikolwiek sens. Nie miał rodziców. Oboje zmarli w wypadku samochodowym, gdy miał 22 lata. Teściowie mieszkali w Krakowie, ale byli starsi, chorzy, nie mogli przyjechać. Przyjaciele pomagali jak mogli, ale każdy miał własne życie, pracę, rodziny. Paweł był sam. Pierwsze dni po pogrzebie to była mgła. Karmienie, przewijanie, płacz, niekończący się płacz. Zosia płakała w nocy, w dzień, podczas karmienia, po karmieniu, bez powodu, z każdego powodu.
Czytał wszystkie możliwe artykuły w internecie. Dzwonił do pediatry 3 razy dziennie. Próbował wszystkich technik. Kołysanie, śpiewanie, białe szumy, jazda samochodem po mieście o 3:00 w nocy. Nic nie działało konsekwentnie i powoli zaczynał łamać się w środku. Teraz leciał do Krakowa. Teściowie nalegali, żeby przyjechał. Chcieli zobaczyć wnuczkę, chcieli pomóc, choć nie wiedzieli jak. Paweł nie chciał jechać, ale wiedział, że musi. Byli jedyną rodziną, jaka mu została. Boarding rozpoczął się o 22:30. Paweł wstał, śpiąca Zosia w nosidełku na piersi, torba na ramię, walizka w ręce. Czuł wzrok innych pasażerów. Wiedział, co myślą. Ojciec z niemowlęciem w samolocie. To nigdy nie jest dobrze. I mieli rację. Zosia obudziła się dokładnie wtedy, gdy samolot zaczął kołować. I zaczęła płakać. Nie był to normalny płacz dziecka. To był przenikliwy, desperacki dźwięk, który wypełniał całą kabinę. Paweł próbował ją uspokoić, kołysał, szeptał, ale płacz tylko się nasilał. Stewardesa podeszła z życzliwym uśmiechem. Może pan spróbować nakarmić? Paweł wyciągnął butelkę, Zosia odepchnęła smoczek. Płakała dalej. Może pieluszka? Sprawdził. Sucha. Może panu pomóc w czymś? Ale nie mogła. Nikt nie mógł. Płacz trwał 10 minut, 20, 30, 40. Pasażerowie zaczynali robić uwagi. Najpierw ciche, potem coraz głośniejsze. Może by pan zrobił coś z tym dzieckiem? Nie można było zostać w domu? Ludzie próbują odpocząć. Paweł czuł, jak rumieniec zalewa mu twarz. Próbował wszystkiego. Wstał, chodził po przejściu, śpiewał cicho kołysankę, której nauczyła go Agata. Kołysał, podskakiwał, robił wszystko, co mu mówiły książki i internet. Nic nie działało. I wtedy poczuł na ramieniu czyjąś rękę. Odwrócił się. Za nim stała kobieta. Może miała 35 lat, może 40. Trudno było określić. Miała krótkie brązowe włosy, twarz zmęczoną, ale łagodną. I coś w oczach, coś, czego nie potrafił nazwać. Przepraszam, powiedziała cicho, czy mogę spróbować? Paweł nie zrozumiał. Co? Mogę spróbować uspokoić pana córkę? W normalnych okolicznościach odmówiłby. Obcy człowiek chce wziąć jego dziecko? Nigdy. Ale to nie były normalne okoliczności. Płacz trwał 45 minut. Paweł był na skraju załamania i coś w oczach tej kobiety mówiło mu, że ona rozumie, że ona wie.
Kiwnął głową. Kobieta wyciągnęła ręce. Paweł podał jej Zosię. Ich oczy spotkały się na moment i zobaczył w nich ból tak głęboki, że aż cofnął się o krok. Kobieta wzięła dziecko, przycisnęła do piersi i zaczęła nucić. Nie była to żadna znana melodia. Nie była to kołysanka, którą słyszał wcześniej. To był cichy, powtarzający się dźwięk. Coś między nuconką a szeptem. Starożytny, prymitywny, jak oddech ziemi, i stał się cud. Zosia przestała płakać. Natychmiast. Kompletnie. Samolot ucichł. Kobieta, która trzymała Zosię, nazywała się Marta Nowak. Miała 36 lat i mieszkała w Nowej Hucie na obrzeżach Krakowa. Rok temu miała męża i sześciomiesięczną córkę. Teraz miała pusty dom i ręce pokryte bliznami. Siedziała teraz w samolocie, trzymając cudze dziecko i po raz pierwszy od roku czuła, że może oddychać. Nikt w samolocie nie wiedział jej historii. Nikt nie wiedział, że 12 miesięcy temu spaliła się jej kamienica. Pożar zaczął się w nocy, prawdopodobnie od starej instalacji elektrycznej w suterenie. Marta obudziła się od dymu. Krzyczała na męża, żeby brał dziecko, ale dym był wszędzie. Płomienie blokowały drzwi. Mąż wziął córkę i próbował wydostać się przez okno. Marta była za nimi, ale coś runęło. Belka, sufit, nie wiedziała co. Mąż i dziecko zniknęli w ogniu. Marta przeżyła. Strażacy wyciągnęli ją przez okno. Została w szpitalu 3 miesiące. Oparzenia drugiego stopnia na rękach i nogach. Uszkodzenie płuc od dymu, ale najgorsze rany były w środku. Przez rok nie mogła patrzeć na dzieci. Nie mogła słyszeć płaczu niemowląt. Każdy dźwięk przypominał jej ostatnie chwile córki. Każdy widok młodej matki z wózkiem sprawiał, że chciała krzyczeć. Była w terapii, brała leki. Ale nic nie pomagało naprawdę. Była pusta w środku, martwa. A potem wsiadła do tego samolotu. Lecała do Warszawy w sprawach spadku po rodzicach. Sama podróż była torturą. Zbyt wiele ludzi, zbyt wiele dźwięków, zbyt wiele wspomnień. A potem usłyszała płacz dziecka i coś w niej pękło. Nie tak jak pękała przez ostatni rok. Tym razem pękła w drugą stronę. Otworzyła się. Zamiast uciekać od płaczu, poczuła przymus, żeby do niego podejść. Widziała tego mężczyznę, młodego, kompletnie zalamanego ojca. Widziała, jak próbuje, widziała, jak zawodzi. Widziała w jego oczach tę samą desperację, którą czuła przez rok. I coś jej mówiło, że może pomóc, że musi pomóc. Nie planowała tego, nie myślała, po prostu wstała i podeszła. A teraz trzymała to dziecko i nucła melodię, którą nucała swojej córce.
Starą polską kołysankę, którą jej babcia śpiewała jej, gdy była mała. Melodię, której nie używała od śmierci dziecka. I dziecko się uspokoiło. Stała w przejściu samolotu, kołysząc małą Zosię i po raz pierwszy od roku czuła ciepło. Czuła sens. Czuła połączenie z czymś żywym. Łzy płynęły jej po policzkach, ale ich nie wycierała. Paweł stał obok, kompletnie oszołomiony. Nie rozumiał, co się stało. Nie rozumiał, dlaczego jego córka, która płakała 45 minut bez przerwy, teraz spała spokojnie na rękach obcej kobiety. Marta kołysała dziecko jeszcze 10 minut, a potem delikatnie podała Zosię z powrotem ojcu. Dziewczynka nawet nie drgnęła. Spała głęboko, spokojnie. Paweł wziął córkę, nie wiedząc, co powiedzieć. Dziękuję, wyszeptał. Ja. Nie wiem, jak pani to zrobiła. Marta spojrzała na niego. W jej oczach wciąż były łzy. Niektóre dzieci po prostu potrzebują poczuć czyjś ból, żeby wiedzieć, że nie są same. Paweł nie zrozumiał tych słów, ale coś w jej tonie sprawiło, że nie pytał dalej. Marta wróciła na swoje miejsce. Samolot lądował za 15 minut. Za chwilę będzie w Warszawie. Za chwilę znowu będzie sama. Ale przez te 10 minut, gdy trzymała to dziecko, poczuła coś, czego nie czuła od roku. Nadzieję. Samolot wylądował w Krakowie o 23:20. Paweł wyszedł z lotniska Balice z śpiącą Zosią w nosidełku i niepokojącym uczuciem, że coś się zmieniło, choć nie wiedział co. Cała droga do domu teściów na Podgórzu minęła w milczeniu. Taksówkarz, starszy pan, spojrzał na niemowlę w lusterku i uśmiechnął się łagodnie, ale nie mówił nic. Paweł był wdzięczny, nie miał siły na rozmowę. Teściowie czekali na niego. Helena i Stanisław, oboje po 70, blady, słabi, ale uśmiechnięci przez łzy. Wzięli wnuczkę na ręce z taką czułością, jakby była ze szkła. Przez godzinę siedzieli przy kuchni, pili herbatę, patrzyli na śpiące dziecko. Nie mówili o Agacie wprost, ale jej nieobecność wypełniała cały pokój. Helena położyła rękę na ramieniu Pawła. Dasz sobie radę. Wiem, że nie wierzysz teraz, ale dasz. Paweł kiwnął głową, ale nie wierzył. Jak miał dać sobie radę, skoro nie potrafił uspokoić własnego dziecka? Ta noc była zaskakująco spokojna. Zosia obudziła się tylko 2 razy. Za każdym razem Paweł karmił ją, a ona zasnęła z powrotem. Żadnego histerycznego płaczu, żadnej paniki. Coś się zmieniło w samolocie, ale co?
Rano, przy śniadaniu, Paweł opowiedział teściom o kobiecie z samolotu, o tym, jak Zosia płakała 45 minut, jak nic nie pomagało, jak ta obca kobieta podeszła i w 10 sekund uspokoiła dziecko. Helena słuchała uważnie. Potem zapytała, czy ona płakała, gdy kołysała Zosię. Gdy Paweł pomyślał, tak, miała łzy w oczach. To nie było szczęście ani magia, powiedziała Helena cicho. Ta kobieta straciła dziecko. Widzę to w jej opisie, w jej oczach. I twoja córka to poczuła. Stanisław kiwnął głową. Niemowlęta czują więcej niż myślimy. Czują strach, napięcie, smutek, ale czują też szczerość, ból, miłość. Ta kobieta trzymała Zosię nie jak obowiązek. Trzymała ją jak dar. Paweł milczał. Nie wiedział, czy wierzy w takie rzeczy, ale nie mógł zaprzeczyć faktom. Zosia przestała płakać natychmiast i spała spokojniej niż kiedykolwiek. Tego samego wieczoru, gdy Paweł położył Zosię spać w łóżeczku w gościnnym pokoju teściów, wziął telefon. Nie wiedział czemu, ale czuł, że musi spróbować znaleźć tę kobietę. Musiał jej podziękować. Musiał wiedzieć, co się naprawdę stało. Problem był taki, że nie znał jej nazwiska, nie widział jej biletu, nie wymienili danych kontaktowych, ale pamiętał jej twarz. Pamiętał jej ręce, pokryte bliznami, wyraźnymi, różowymi, oparzenia. Następnego dnia Paweł zrobił coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Napisał post na największej polskiej grupie facebookowej dla rodziców. Szukam kobiety, która pomogła mi uspokoić płaczące niemowlę w samolocie Warszawa-Kraków 23 października. Była około 35-40 lat, krótkie brązowe włosy, ręce z bliznami po oparzeniach. Chcę jej podziękować. To był cud, którego nie rozumiem. Jeśli ktokolwiek zna tę osobę, proszę o kontakt. Post został udostępniony 300 razy pierwszego dnia, 1000 drugiego, 10 000 trzeciego. Polska to mały kraj. Ludzie znają ludzi, którzy znają ludzi. I w piąty dzień Paweł dostał wiadomość. Myślę, że znam tę kobietę. Mieszka w Nowej Hucie. Straciła dziecko w pożarze rok temu. Jej imię to Marta Nowak. Podaję numer telefonu, jeśli pan chce podziękować. Paweł zadzwonił do Marty wieczorem, gdy Zosia spała. Ręce mu drżały, gdy wybierał numer. Nie wiedział, co powie. Nie wiedział, czy ona w ogóle będzie chciała rozmawiać. Telefon zadzwonił 3 razy. Potem odebrała. Słucham? Głos był cichy, ostrożny.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Kowalski. Byliśmy w tym samym samolocie tydzień temu. Pani pomogła uspokoić moją córkę. Chciałem pani podziękować. Cisza, długa. Paweł myślał, że się rozłączyła. Potem usłyszał westchnienie. Skąd pan ma mój numer? Znalazłem przez Facebook, napisałem post. Ludzie pani rozpoznali. Przepraszam, jeśli to natrętne. Po prostu
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
chciałem powiedzieć dziękuję. To, co pani zrobiła, to zmieniło wszystko. Zosia śpi lepiej, mniej płacze. To jakby pani jej coś dała, czego ja nie mogłem. Znowu cisza. Nie dałam jej nic, po prostu. Trzymałam ją inaczej. Inaczej jak? Tak. Jakby była ostatnią rzeczą na świecie. Paweł poczuł, jak ściska mu się gardło. Moja teściowa powiedziała, że pani straciła dziecko. Nie chcę być niedelikatny, ale czy to prawda? Cisza była teraz dłuższa. Myślał, że się rozłączy, ale wtedy usłyszał cichy płacz, nie histeryczny, to spokojny, zmęczony. Tak, rok temu, w pożarze, miała 6 miesięcy. Paweł zamknął oczy. Przykro mi, nie potrafię sobie tego wyobrazić. Nikt nie potrafi, dopóki to się nie stanie. Rozmawiali godzinę. Marta opowiedziała o pożarze, o tym, jak nie mogła patrzeć na dzieci przez cały rok. O tym, jak weszła do tego samolotu i usłyszała płacz Zosi i coś w niej pękło. Ale w dobrą stronę. Paweł opowiedział o Agacie, o tym, jak umarła zaraz po porodzie, o tym, jak nie wie, jak być ojcem, o tym, jak każdego dnia czuje, że zawodzi swoją córkę. I wtedy Marta powiedziała coś, czego nie zapomni. Pan nie zawodzi, pan jest przerażony. To nie to samo. Przerażenie oznacza, że panu zależy. Zawodzenie oznacza, że pan przestał próbować. Rozmowa zakończyła się pytaniem, którego Paweł nie planował zadać. Czy moglibyśmy się spotkać? Może na kawie? Chciałbym... Nie wiem. Chciałbym, żeby Zosia mogła pani znowu zobaczyć. I chciałbym poznać osobę, która mi pomogła, gdy nikt inny nie mógł. Marta zawahała się, ale potem zgodziła się. Spotkali się w małej kawiarni na Kazimierzu 3 dni później. Marta przyszła punktualnie, ubrana prosto, bez makijażu, ręce ukryte w kieszeniach kurtki. Paweł siedział przy stoliku z Zosią w wózku.
Gdy Marta podeszła, Zosia otworzyła oczy i uśmiechnęła się. Pierwszy prawdziwy, szeroki uśmiech, jaki Paweł widział u niej. Marta zastygła, patrzyła na to dziecko, a łzy wypełniły jej oczy. Mogę? Zapytała cicho. Paweł kiwnął głową. Marta wzięła Zosię na ręce i znowu zaczęła nucić tę samą melodię. Siedzieli w tej kawiarni 2 godziny. Rozmawiali o życiu, śmierci, stracie, nadziei, o tym, jak trudno jest funkcjonować, gdy świat się wali, o tym, jak czasem jedyną rzeczą, która pomaga, jest bycie z kimś, kto rozumie ból. I wtedy Paweł zapytał, czy zechciałaby pani pomóc mi opiekować się Zosią? Nie jako niania, nie jako pracownik, jako, nie wiem, rodzina może? Wiem, że to dziwne, znamy się tydzień, ale coś mi mówi, że pani i ja potrzebujemy siebie nawzajem. Ja potrzebuję kogoś, kto rozumie, a pani potrzebuje kogoś, dla kogo być. Marta patrzyła na niego długo. Potem spojrzała na Zosię, śpiącą spokojnie na jej rękach. Ja nie wiem, czy potrafię. Czy nie będzie to zbyt bolesne? Może będzie, ale może będzie też uzdrawiające. Marta milczała jeszcze minutę, potem kiwnęła głową. Spróbuję. Przez następne 3 miesiące życie Pawła zmieniło się w sposób, którego nie mógł przewidzieć. Marta przychodziła do jego mieszkania w Ursusie 3 razy w tygodniu. Nie robiła tego za pieniądze. Paweł próbował płacić, ale ona odmówiła. Robiła to, bo potrzebowała. I bo Zosia jej potrzebowała. Na początku było ciężko. Marta wciąż miała dni, gdy nie mogła patrzeć na Zosię bez płaczu. Dni, gdy wspomnienie własnej córki było zbyt silne, zbyt bolesne. Ale powoli, bardzo powoli zaczęło być lepiej. Nauczyła Pawła rzeczy, których nie znalazłby w żadnej książce ani artykule. Nauczyła go, jak trzymać Zosię, żeby czuła się bezpiecznie, jak rozpoznać, kiedy płacz oznacza głód, a kiedy samotność. Jak nucić kołysanki, które uspokajają nie tylko dziecko, ale i rodzica. Ale najważniejsze, nauczyła go, że być dobrym ojcem nie znaczy być doskonałym. Znaczy być obecnym, znaczy próbować, znaczy kochać mimo strachu. Pewnego dnia, gdy Zosia miała 5 miesięcy, wydarzyło się coś niespodziewanego. Paweł wrócił z pracy później niż zwykle. Problem w firmie, pilny termin. Marta została z Zosią dłużej, nie narzekając. Gdy Paweł wszedł do mieszkania o 22, zobaczył Martę śpiącą na kanapie, Zosię przytulona do jej piersi. Stał w drzwiach i patrzył. I po raz pierwszy od śmierci Agaty poczuł coś innego niż ból. Poczuł wdzięczność, spokój, może nawet szczęście.
Nie była to naiwna radość. Nie było zapomnienia o stracie, ale było coś nowego. Nadzieja, że życie może być dobre mimo bólu. Marta obudziła się po chwili. Zobaczyła go i uśmiechnęła się przepraszająco. Przepraszam, zasnęłam. Nie przepraszaj. Dziękuję, że zostałaś. Marta spojrzała na Zosię wciąż śpiącą. Wiesz, przez ostatnie 3 miesiące po raz pierwszy od roku czuję, że mam powód, żeby wstać rano. To dziecko. Ona nie zastępuje mojej córki, nic nie może. Ale daje mi coś, czego myślałam, że już nigdy nie będę miała. Co? Cel? Paweł usiadł obok niej. Ja czuję to samo. Przez pierwszy miesiąc czułem się jak intruz we własnym życiu, jakbym nie zasługiwał na bycie ojcem. Ale ty pokazałaś mi, że nie chodzi o zasługiwanie, chodzi o bycie tam. Siedzieli w ciszy, patrząc na śpiące niemowlę. I wtedy Paweł zadał pytanie, które krążyło w jego głowie od tygodni. Czy chciałabyś oficjalnie być częścią jej życia? Nie wiem, jak to nazwać. Nie chodzi o związek romantyczny, chodzi o rodzinę. Chciałbym, żebyś była jej. Nie wiem, kimś ważnym, kimś, kto zawsze będzie. Marta spojrzała na niego z zaskoczeniem. Ale my ledwo się znamy. To prawda, ale znam cię wystarczająco, żeby wiedzieć, że kochasz moją córkę i że ona kocha ciebie. Widziałem to setkę razy. Sposób, w jaki na ciebie patrzy, sposób, w jaki się uspokaja, gdy jesteś blisko. Marta milczała długo. Potem powiedziała, boję się, że kiedyś to będzie zbyt bolesne, że zobaczę ją i zobaczę to, co straciłam. A jeśli zobaczysz to, co zyskałaś? Te słowa zawisły w powietrzu. Marta spojrzała na Zosię, potem na Pawła i kiwnęła głową. Zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Rok później Paweł, Marta i Zosia siedzieli w Parku Łazienkowskim w Warszawie. Był ciepły wiosenny dzień. Zosia, teraz roczna i 4 miesiące, biegała po trawie, śmiejąc się i krzycząc z radością. Paweł i Marta siedzieli na ławce, patrząc na nią. Ich związek był dziwny, nietypowy, trudny do zdefiniowania. Nie byli parą, nigdy nie przekroczyli tej granicy, ale byli rodziną. Marta mieszkała w swoim mieszkaniu w Nowej Hucie, ale przyjeżdżała do Warszawy 2 razy w tygodniu. Spędzała weekendy z Pawłem i Zosią. Chodziła na spacery, do zoo, do parku. Zosia mówiła 2 słowa: tata i Macia. Tak nazywała Martę, bo nie mogła wymówić pełnego imienia. Ludzie wokół ich nie rozumieli. Znajomi Pawła pytali, czy są razem. Pytali, czy to niania. Pytali, jak to działa. Paweł nie potrafił odpowiedzieć, bo to nie była relacja, którą można opisać prostymi kategoriami.
To była więź zbudowana na wspólnym bólu, wspólnej stracie, wspólnej nadziei. To było dwoje ludzi, którzy stracili wszystko i znaleźli w sobie nawzajem coś, co pozwalało im żyć dalej. Tego dnia w parku Marta powiedziała coś, czego nigdy wcześniej nie powiedziała głośno. Wiesz, czasem myślę, że moja córka mnie do ciebie doprowadziła, że to nie był przypadek, że byłam w tym samolocie, że usłyszałam płacz Zosi, że podeszłam. Paweł spojrzał na nią. Wierzysz w takie rzeczy? Nie wiem, ale chcę wierzyć, że strata może mieć sens, że ból może prowadzić do czegoś pięknego. Paweł kiwnął głową. Ja też straciłem Agatę i nigdy tego nie zaakceptuję. Nigdy nie powiem, że to było w porządku, ale to, co mamy teraz, ty, ja, Zosia, to jest piękne i nie istniałoby, gdybyśmy nie stracili tego, co straciliśmy. Zosia podbiegła do nich, trzymając kwiatek, który znalazła na trawie. Macia! Wykrzyknęła, podając go Marcie. Marta wzięła kwiatek, a łzy wypełniły jej oczy. Ale tym razem nie były to łzy bólu. Były to łzy wdzięczności. 3 lata po tamtym locie Paweł, Marta i Zosia stanowili coś, co wielu ludzi uznałoby za dziwne. Nie byli tradycyjną rodziną. Nie mieszkali razem, nie byli w związku romantycznym, ale byli rodziną w najgłębszym tego słowa znaczeniu. Marta była obecna na każdym urodzinach Zosi. Była tam, gdy dziewczynka zaczęła chodzić do przedszkola. Była tam, gdy Zosia spadła z huśtawki i złamała rękę. Paweł był tam dla Marty w rocznicę śmierci jej córki. Był tam, gdy miała ciężkie dni. Był tam, gdy potrzebowała kogoś, kto po prostu rozumie. A Zosia? Zosia rosła, kochana przez dwoje ludzi, którzy wybrali ją jako swój powód, żeby żyć dalej. Pewnego dnia, gdy Zosia miała 5 lat, zapytała: Tato, dlaczego Macia nie mieszka z nami? Paweł zastanowił się. Bo Macia ma swój dom. Ale to nie znaczy, że nie jest rodziną. Rodzina to nie miejsce, to ludzie, którzy się kochają. Ale ja kocham Macię. Wiem, skarbie. I Macia kocha ciebie. To czy Macia jest moją mamą? Paweł spojrzał na Martę, która siedziała obok, słuchając tej rozmowy z łzami w oczach. Macia jest kimś wyjątkowym. Jest osobą, która pojawiła się w naszym życiu, gdy najbardziej jej potrzebowaliśmy. Nie jest twoją biologiczną mamą, ale kocha cię tak samo mocno. Zosia kiwnęła głową, jakby to wyjaśnienie miało kompletny sens.
To dobrze, bo ja też ją kocham. Ta historia nie ma tradycyjnego zakończenia, nie ma ślubu, przeprowadzki, łączenia gospodarstw. Ale ma coś ważniejszego. Ma dwoje ludzi, którzy znaleźli sposób, żeby żyć mimo bólu, żeby kochać mimo straty, żeby być rodziną, mimo że nie wpisują się w żadne standardy. I ma dziecko, które nauczyło się, że miłość ma wiele form, że rodzina to nie tylko krew, że czasem najbardziej znaczące relacje to te, które powstają z bólu i zamieniają się w coś pięknego. Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się nią. Opowiedz o kimś, kto pomógł ci, gdy nikt inny nie mógł. Albo o czasie, gdy ty byłeś tą osobą dla kogoś innego. Bo świat nie zmienia się przez wielkie gesty, zmienia się przez małe akty odwagi, przez nieznajomego, który wyciąga ręce w samolocie, przez płacz, który prowadzi do uzdrowienia, przez ból, który staje się mostem między dwiema duszami. Jeśli ta historia cię wciągnęła, pamiętaj, aby polubić film, zostawić swój komentarz i udostępnić go dalej, aby mógł dotrzeć do kolejnych osób. Kiedy zasubskrybujesz kanał i włączysz powiadomienia, zawsze jako pierwszy otrzymasz kolejne opowieści, które do ciebie trafiają. Każda z nich niesie ze sobą momenty, które potrafią poruszyć, zaskoczyć lub skłonić do zastanowienia, dlatego twoje wsparcie jest dla nas naprawdę ważne. Twoje komentarze również mają ogromne znaczenie. Chętnie czytamy, które fragmenty przyciągnęły twoją uwagę, w jakich momentach zacząłeś stawiać się w sytuacji bohaterów oraz jakie masz przemyślenia co do tego, jak potoczyły się wydarzenia. Dzięki temu możemy lepiej zrozumieć, jak odbierasz przedstawiane historie i co najbardziej cię w nich angażuje. Na koniec napisz w komentarzu, skąd oglądasz tę historię i jak zachowałbyś się, gdybyś znalazł się w podobnej sytuacji. Twój punkt widzenia dodaje tym opowieściom jeszcze więcej znaczenia.